Siema, jestem Marek, to są moje pieski, a dzisiaj mam urodziny. W zasadzie mam urodziny dopiero w poniedziałek.
Jeszcze nie dzisiaj.
Kiedy oglądacie ten film, to ja już mam urodziny. I w dzisiejszym odcinku, oprócz tego, czego można spodziewać się zawsze na tym kanale, czyli remontu, będziemy obchodzić moje urodziny. Dowiedziałem się, że Karolinka przygotowała dla mnie prezent, który będę mógł umieścić w kuchni. Na samym początku zobaczymy sobie, co to jest za prezent.
No wiesz, no na ostatnich filmach zobaczyłam twoją kuchnię i tak sobie myślę, że
W kuchni nic nie ma i dzisiaj przede wszystkim zajmiemy się kuchnią. Będziemy obchodzili moje urodziny i zobaczymy, jaki prezent dostanę od Karoliny. A od ciebie coś dostanę?
Nie, to ja powinienem od ciebie dostać.
No dobra, to możemy się umówić, że ja tobie zrobię prezent.
na urodziny jego.
Także zapraszam do oglądania. To są moje pieski, nie wiem, czy już mówiłem. Taki jeden i taki drugi. Pasują po prostu do wnętrza. Jakie postawimy tutaj, no to już ładnie tutaj widać kontrast między szarym a białym. Także zapraszam do oglądania. Idziemy na dwór zobaczyć, co Karolinka mi kupiła. No już to widzę, tylko no nie mam pojęcia, co to jest. Rozumiem, że to jest to, Karolina.
No tak, właśnie przyszło, więc no coś do kuchni.
A co to jest? Jak to mam otworzyć?
Co może być takiej wielkości?
No ja nie mam pojęcia.
To jest...
Nie masz pojęcia, co może być takiej wielkości?
Co to może być?
Chyba niezbyt dużo sprzętów w kuchni ma wysokie rozmiary.
Ej, ojciec, to jest chyba piekarnik.
Ale aż tak duże?
No, zobacz, to jest większe od ciebie.
Piekarnik?
Albo dwa piekarniki.
Nie, ja myślę, że to jest jakieś niestworzone jeszcze urządzenie i to jest jakieś...
Nie, no nie aż tak. To jest coś, czego właśnie definitywnie brakuje ci w domu.
Dobra, idź po nożyk. No kurde, otwieramy, zobaczymy, co tutaj jest. A, poznajcie mojego kolejnego psa swoją drogą.
Wiesz?
To jest owczarek niemiecki. To jest akurat pies Maćka, ale ja też się z nim lubię. Dobra, czekamy na nożyk. Nie podpowiadaj mi, ja sam chcę zobaczyć, co to jest. To jest na 100% coś, czego nikt nie ma.
Nie no, <laughs> może nie konkretnie taki.
A wartość przybliżona?
Może lepiej nie zdradzajmy kwot.
Dobra, masz nożyk?
A nie wolisz tego pierw wnieść?
Masz.
A po co?
No bo wiesz, żeby ci się nie porysowało czy coś.
A jak to trzeba przynosić? Dobra, potrzymaj nóż.
Uważaj, z tym nożem.
Damy radę? Damy radę!
A ile to może ważyć?
No nie wiem, nie mam pojęcia.
Dość sporo.
117 kg. No nie wiem.
Co? Gdzie? 117 kilo? Co to jest?
Coś przydatnego.
No we dwóch to my tego nie weźmiemy, nie?
No to jak my mamy to wziąć? O, na palecie idzie.
No tylko, że...
Trzeba to przewrócić na pewno. W tą stronę, o.
Jak to się położy na nas, to my tego nie utrzymamy. Trzymamy tego.
No jak to nie? Jak to jest pokazane, żeby to tak nieść?
A może ty, pa. Może to jest taki plecak, zobacz.
Tak?
No.
Karolina, co ty kupiłaś? Się tego nawet nie wniosę do domu.
Dlatego była zamówiona dostawa.
Nie dało się z wniesieniem?
Patrz, trzeba to obrócić i normalnie to weźmiemy. Myślę, że 50 kilo na głowę to nie jest żaden problem dla nas. Ja cię podniosę normalnie, to bez problemu damy radę wziąć to po 50 kilo na łebka. Tylko kwestia jest tego, w jaki sposób to mamy położyć teraz na ziemię, żeby się nie przewróciło. Bo jak się to na mnie przewróci, to mi to zmiażdży. Ale nas dwóch już nie zmiażdży. Weź ta popchaj, Karolina.
A jak na ciebie to spadnie? Czekaj, odłożę ten nóż chociaż. Ej, ale ja się boję, że na ciebie to spadnie. Może wiesz co? Spadnie?
Dobra, pchaj, Karolina!
Ale to na ciebie spadnie.
No pchaj!
No, niby pcham, ale
Ja ciągnę! Ty, to jest na palecie zamontowane jeszcze.
To?
to jest przyklejone do palety.
A, fajnie, dobra, to wracamy jednak.
I wtedy bez problemu nam się to położy i wniesiemy. A kiedy ty w ogóle to dostarczyłaś?
No, to nie ja dostarczyłam. Zamówiłam z dostawą.
Karolina, dawaj, pchaj.
No mówię ci, że to jest przyklejone.
Pchaj. Nie jest już.
Nie, nie jest. Leci?
Leci, leci, dobra.
Boże, ale ja się boję, że poleci.
Już nie musisz pchać, już jest okej. Tutaj, synek.
Patrz, jaki tu jest nacisk, gościu.
Zejdź stąd. Ja trzymam, tak? Ty teraz z drugiej strony, <laughs> wiesz.
No jak?
Wejdź pod spód.
Nie wiem jak.
Wejdź tam od spodu, kurde, podnieś.
Możesz popchnąć. Nie podniesiesz?
Czekaj.
Dobrze idzie.
A we dwoje? Daj.
A, to jest pewnie do noszenia na palca.
Ale to, o Jezu. Ktoś tak na palcu miał.
No to jest przegięcie. Ale już jest progres. Jest napisane lodówka.
Leży.
Lodówka jest napisane, także mamy pewność, że to jest lodówka. Ty, coś tam idzie. Dobra, jesteśmy w domu. Wymyśliłem, w jaki sposób ją przetransportować.
Uważaj, bo tu pies jest mój.
Spokojnie.
Już się trochę otworzyło.
Dobra, czyli w ten sposób wejdzie.
Nie wejdzie.
Gdzie ci nie wejdzie, no człowieku?
Tu nawet nie wejdzie.
Ale mówię ci to na serio, tam raczej nie przejdzie.
Ja się znam na remontach. Wiesz, ile ja domów wyremontowałem?
Ile? Właśnie, ile?
Ani jednego.
No dokładnie!
Dlatego się na tym zna.
No tak, jakbyś robił więcej, to to wiesz. Przejdzie Marek.
Ty!
Koniec zabawy.
Co? Wyjeżdżamy z tą lodówką z powrotem, trzeba iść przez balkon ją wnieść.
Z drugiej strony idź łap i niesiemy.
No ciągaj.
A ja tego, co ja mam tam?
Matko Boża.
A ty pomóż mu ciągnąć.
Fajny prezent.
Ja mam to ciągnąć?
Karolina, fajny prezent, ale nie trafiony strasznie.
Czekaj, idź ty tam i ciągnij.
Ała!
A ja to przepchnę.
No i chuj, zaryli glebę i koniec.
No, wraz z operatorem przed chwilą przeciągnęliśmy przez cały ogródek i odkryliśmy taką innowacyjną metodę, a mianowicie deska pod deskę.
Kolejka górska.
No, mniej więcej. Tak to wygląda. Operator wtedy był tam. Ty, patrz, pies nas robi. No i teraz po prostu ty pchasz.
Mocno.
Dawaj, bo to zależy od ciebie.
Staram się.
Chyba że wolisz ciągnąć, to zależy od ciebie.
Chyba jednak pchać.
Dobra, dawaj.
<laughs> Marek.
Ale to trzeba mieć prawo do tego.
O mój Boże, nie mam.
O!
To ty trenowałeś.
No dawaj.
Patrz, Nero pomaga.
Pchaj pies! I co, tu się problem rodzi?
Neruś! Spokojnie.
Karolina, pomóż.
Już!
Idź tam do niej.
Ale nie no.
Pieskiem też musisz się zająć. No dawaj.
Ty z jednej, ja z drugiej.
Czekaj, bo...
Co jest? Chcesz lodówkę? No to pchaj, masz.
Popchaj kawałek.
Marek, ja się boję. Marek, on się denerwuje, serio, ja się
Uspokój się.
On się nie denerwuje, on się cieszy, prawda, Nero?
boję. Ale ja się boję troszeczkę dużych psów.
Jak tam jest?
Poczekaj, bo tu lekko...
Wjeżdża?
Poczekaj.
A, w ten sposób. O dobra, operator nam potrzyma. Dobra, ja dalej pcham.
Dobra, już, jeszcze kawałek.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra, teraz to trzeba obrócić. I słuchajcie, lodówka wniesiona. Jestem ciekawy chociażby jakiego koloru jest ta lodówka. Karolina nie chce powiedzieć, czy powie.
Nie powiem, pasującego, zaufaj mi.
A skąd ty możesz wiedzieć, jakiego koloru będą szafki?
No bo mówiłeś mi, w jakich kolorach chcesz urządzić dom.
A jakbym zmienił zdanie?
Z tego co wiem, to ty nie zmieniasz zbyt często zdania, a szczególnie w takich kwestiach.
Ja zmieniam częściej zdanie niż kobieta, także.
No wiem, częściej zmieniasz zdanie niż kobieta w ciąży, ale w takich kwestiach akurat jesteś niezmienny.
Dobra, teraz kolejna kwestia, a mianowicie...
Jak otworzyć?
Dalej, otwieraj.
Tutaj jakby ktoś chciał, to jest mój adres.
Nie, tam gdzieś...
Tutaj dokładnie. Zróbcie sobie zbliżenie. Tutaj jest miejsce na nóż. Patrz, wsadzasz noża i tniesz. Też chcesz pociąć? Dobra, teraz przekonamy się, jaki jest kolor tej lodówki. Jesteście tu ze mną?
Mówię ci, zapewne pasujące do wszystkiego. Możesz mi zaufać w tym.
Czarna. Albo nie, to jest tył. To jeszcze nie znamy koloru.
A nie na mnie!
Tutaj jest cud! Synek! Patrz na to!
Oka. O.
Patrz na to!
A ona już pełna jest?
Najlepsza jaka była.
O cholera! Nie no, to jest dobre. Dobrze się nagrywa? Weź pokaż. Nie, ona jest ładna.
Fajna.
Nie, ja wiem.
No i znowu większa od ciebie.
On spokojnie się do niej zmieści, tak podejrzewam.
Zaraz sprawdzimy sobie. Jak ja ją wyjąć teraz z tego?
Okej, okay?
To teraz mamy kolejny problem. Musimy wymyślić, jak to rozwiązać. Ona ma kółka? Ma.
Nie, raczej nie.
Ma kółka.
A ma dwa kółka czy cztery kółka?
17.
Tak?
Tak. Także w taki sposób prezentuje się lodówka. Jest tutaj jeszcze...
Nie, już nie ma folii, wszystko już przecież pościągaliśmy.
Tutaj jeszcze jest.
A nie.
No i właśnie w taki sposób wygląda lodóweczka. Dziękuję Ci bardzo za tę lodówkę. Jest naprawdę niesamowita.
Proszę, kochanie.
Zrobiłaś mi świetny prezent, no bo ile kosztuje lodówka?
Na pewno się przyda.
Lodówki są bardzo drogie, ale oczywiście ten wydatek już nie należy do mnie, bo lodówkę po prostu już mamy.
Przestań. Czego się nie robi.
I co lepsze, ona jeździ na kółkach.
No żebyś mógł ją swobodnie sobie, wiesz, poustawiać.
Ma kółka na dole. Jeżeli chodzi o umieszczenie tej lodówki, to ja planuję ją wrzucić tutaj. I za chwilę również pokażę wam w ogóle projekt tej kuchni, ponieważ mamy przygotowany. I przed chwilą troszeczkę za bardzo popłynęliśmy i zaczęliśmy tutaj już kłaść płytki. Tutaj właśnie mój synek docina. Co ty robisz tutaj? Powiedz nam wszystkim.
Teraz muszę dociąć płytkę, żeby filar wszedł.
Tak, właśnie tutaj będzie znajdowała się ta płytka, z drugiej strony też trzeba będzie dociąć i jakoś sobie tak działamy.
Tak o.
Dzisiaj są również moje urodziny, przygotowałem również specjalnego torta, którego będziemy mogli wspólnie skonsumować.
Tak?
I również dla ciebie, synek, mam prezent.
Masz urodziny?
No mam urodziny dzisiaj.
Wszystkiego najlepszego.
Jak mogłeś zapomnieć?
No, a skąd się wzięła lodówka? To jest mój prezent na urodziny.
Tak?
No, a dla ciebie też mam prezent na urodziny.
A ja co masz? Co?
No zobacz właśnie, patrz. Widzisz ten telewizor? Patrz, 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 patrz.
Zobacz, widzisz, synek?
PlayStation.
No, grę ci pobieram.
Jaka?
Kupiłem ci grę wczoraj. No, tego za chwilę się dowiesz.
Ta.
Zostały jeszcze 3 minuty i będziesz mógł przetestować grę.
Dobra.
Ale najpierw musisz dociąć.
To jest szybko ten.
Dobrze. A ja dalej zajmuję się gładzeniem moich płyt. A ty, Karolinka, co?
Nie wiem, chodź pomogę.
Ty masz ten projekt kuchni.
No mam.
No to trzeba go będzie przedstawić, bo musimy go dać do akceptacji, tak?
Dobrze, to ja Wam zaraz pokażę, jak wygląda projekt kuchni. A więc tak, przygotowaliśmy specjalny projekt naszej kuchni. Tutaj oczywiście jest filar, kolumna, którą dobrze znacie. Lodóweczka stanie w tym oto miejscu.
Ewentualnie lodówkę możemy zamienić z tą szafką, bo ona po prostu może się nie otworzyć. Także tutaj taka drobna zmiana ode mnie. Tutaj będzie szafka.
Szafeczki będą oczywiście w kolorze białym, tak samo jak tutaj meble w salonie.
Tak.
Płytki pójdą cały czas w czerni, żeby to ładnie kontrastowało i wyjdzie taki piękny open space.
I tam właśnie teraz ta ściana, na której są zielone płytki, to wszystko będzie zabudowane aż do samego sufitu. Tutaj jest błąd, ponieważ jest napisane, że wysokość 220 cm to będzie troszkę większe. Tutaj natomiast będzie szafka narożna, tutaj będzie wychodziła taka malutka wyspa. I słuchajcie, drodzy Państwo, teraz na ekranie wyświetla Wam się ten projekt kuchni. Musicie go zaakceptować, ponieważ w momencie, kiedy wy oglądacie ten film, to właśnie składamy zamówienie na tą kuchnię. Także zaakceptujcie i jeżeli nie ma żadnych zmian, to po prostu klepniemy ten projekt i właśnie taka kuchnia będzie. Tylko potrzebuję Waszej akceptacji. Napiszcie po prostu w komentarzu akceptuję, wtedy zrobimy taką kuchnię. Ale moim zdaniem jest ładna. I będzie oczywiście biała. Biała i czarne blaty. Chyba że macie jakieś zastrzeżenia, drodzy Państwo, to śmiało piszcie w komentarzu. Patrz, jak synek sobie wymyślił. Jak się gra z pierwszej osoby?
Fajnie, tu jakiś gościu mi boczka wali.
Jak to wygląda? Już bez kitu, jakbyś był normalnie w tej grze, nie? Weź tutaj nagraj, z tej perspektywy pokaż.
No i bym przejechał furą.
No teraz masz taki efekt, tylko szybko ci się oczy chyba tak zepsują, co? Nie no, ale to jest dobre.
To raczej niezdrowe.
Ja się czuję w tym momencie, jakbym siedział w samochodzie.
I skasowałem.
Dobrze, a synek, ty chcesz w ogóle brać udział w urodzinach ojca?
No.
Jak mógłby nie wziąć?
No bo ojciec kupił tort.
Tort jaki tort? Dobra.
No ale no, graj najpierw, a my tutaj jeszcze skończymy rzecz, mamy do robienia, tak?
Nie już.
<laughs> Widziałeś to?
Co?
<laughs> Mam dwa pieski, to jest pierwszy, Maltańczyk, nazywa się Mija.
Ten jest fajny.
Ten jest drugi, nazywa się nie mam pojęcia jak, a to jest Kiciuś. Ojejku. Dobra, ale pomińmy te zwierzęta, ponieważ zapomnieliśmy zupełnie o głównym wątku filmu. Słuchaj, dzisiaj obchodzimy moje urodziny, ale tak zaangażowaliśmy się w ten remont i w ogóle w projektowanie kuchni, że normalnie przegapiłem swoje urodziny. Jest godzina już powoli 18, tak więc słuchaj, Maciek, czas wyjąć tortę. Lodówka, jak widać, jest piękna, już działa, wszystko idealnie. Czarna z połyskiem. Tego właśnie nam trzeba było. I zobacz, co tutaj przygotowałem. Szkoda, że nikogo więcej nie możemy tutaj zaprosić. Karolina też przed chwilą poszła, ale no niestety aktualnie panuje taka, a nie inna sytuacja, że po prostu wszyscy siedzą w domach. My również tego przestrzegamy, także nigdzie nie idziemy, ale z okazji moich urodzin mam tortę.
Ej.
Zjesz całego?
Ja kojarzę tego torta.
Skąd kojarzysz?
No ja takiego samego miałem.
Słyszysz tego kota?
On potwierdza, że tak było.
Serio, Kiciuś? Ale ja nie przypominam sobie, żeś miał takiego samego to. Kiedy miałeś? Na które urodziny?
Mi się przypomina, że to sam go kupowałeś.
Serio?
No.
W sumie może rzeczywiście. Dali mi takiego samego. I chcę zjeść go zapewne.
No, bo tamten też był dobry i ten też pewnie będzie.
Dobra, tylko ja znajdę tutaj gdzieś jakieś akcesoria do jedzenia.
Chcesz zjeść torta? Zobaczymy, co weźmie.
Dobrze, mam dla ciebie rzeczy.
Łyżka stołowa, dobra myśl.
Proszę. To jest tort z okazji urodzin moich. Jeszcze jak chcesz, to możemy zapalić świeczki.
Jak przepaliłem?
Co lepsze, zobacz, co jeszcze tutaj mam. To są takie poczęstunki dla ciebie. Wiesz w ogóle, które to są moje urodziny?
19.
18.
Tak.
18 lat dzisiaj tata kończy.
A, no tak.
Chyba to było na tyle. Skosztuj torta, powiedz, czy dobry.
Ale jak tako?
Tak, dokładnie. Tylko od środka bardziej. No ja zawsze jem od środka.
Jakoś stąd.
Spróbuj.
Tu stąd?
No patrz.
Nie, bo stąd będzie brzydko.
Nie no, patrz, bierzesz, tak? <laughs> I teraz do buźki.
Całego to ja nie dam rady, wiesz?
Dobre? No to super. Także dziękuję wam, drodzy państwo, za obejrzenie tego filmu. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku moje urodziny będą wyglądały inaczej, ale aktualnie jest taka, a nie inna sytuacja, że po prostu wszyscy siedzą w domach, robimy remont, korzystają z okazji, że po prostu trzeba siedzieć w domu i właśnie w taki sposób prezentowałyby się moje 18 urodziny. I szczerze powiem, że to jedne z lepszych moich urodzin, mimo to, że siedzimy w domu, ponieważ spędziłem je z fajnymi osobami po prostu.
Młody jesteś.
I to tyle. Także ja jestem zadowolony, a my zabieramy się dalej za remont. Ty sobie zjedz, ja niestety...
Całego mogę?
Możesz całego, bo ja słodyczy nie jem akurat. Ostatnio mam takie postanowienie, żeby słodyczy nie jeść.
Jak dobrze wiecie, ojciec jest kolekcjonerem psów, dlatego ja tutaj mam prezent na niego do urodzinki. Jest to taki o, chihuahua, bardzo fajna rasa. Podoba ci się piesek?
Fajne jest.
Jak myślisz, ojciec będzie ucieszony z niego?
Myślę, że tak.
Pa, psy mnie normalnie obskakują. Oni chyba chcą go poznać. To co, idziemy gadać ojcu?
No dawaj, chodź.
Czekaj. Ojciec!
Słucham cię.
Zobacz, a co mam dla ciebie prezent?
Co to jest?
Chihuahua, jest.
Ale czemu?
No prezent.
Taki pies?
No, a co ci w nim nie pasuje?
Ale czekaj, czekaj, bo ja nie rozumiem troszeczkę. O co chodzi?
No masz dużo psów, to będziesz miał jeszcze jednego do kolekcji.
Ale tego?
No.
I co to ma być prezent?
No.
No co ty?
Nie podoba ci się?
Ale zobacz, ile ja już mam psów.
No to będziesz miał jeszcze jednego.
Mamy tego owczarka, tutaj mamy dwa białe, jeszcze jeden jest na górze, York.
No to zobacz.
Naprawdę? Ale co, to jest szczeniak czy jakiś starszy?
Nie, jeszcze nie.
Starszy chyba.
Nie wiem.
Ty. Ale co, tak psami kupiłeś?
No.
A jaka to jest rasa chihuahua, tak?
Chihuahua.
Piękny jest. Taki brązowy, fajny, brązowo-biały. Nie no, ale nie żartuję sobie.
Nie.
No bo ja <laughs> nie przyjmę psa.
Dlaczego? A, dobra, przyjmiesz, tak?
No <laughs> ja każdego psa biorę.
A, to dobrze.
Psiaki są super.
No masz tutaj tego, masz tego, masz tego.
A nie za dużo?
Nie no.
A wiesz, jakie ciężkie psy są w utrzymaniu? A co, słuchacie?
To ty je utrzymujesz już, nie ja.
Ej, piesek, nie boi się? Nie, chyba nie. Ej, piesek? Nie, jeszcze się boi troszeczkę, tak? Trzeba ją tutaj zadomowić, co? No, ale się tym zajmiemy. Ale nie żartujesz?
Nie żartuję.
I co, nagrywasz?
No prezent ci dałem, to muszę nagrać.
Zobaczcie, jaki piękny piesek. No, szczerze, to się nie spodziewałem, że jeszcze pieska dostanę, ale piesek jest prześliczny. A powiem ci, że planowałem chihuahua jeszcze, bo ja zawsze lubiłem chihuahua, no bo one są takie słodziutkie.
To lubiłeś chihuahy, a czemu masz inne?
No maltańczyki i jorki, no bo... Nie wiem, tak wyszło po prostu, ale chihuahy są super. A wiesz, jakie są drogie? Ile dałeś?
Nie powiem, bo to prezent.
Chihuahy kosztują 2-3 tysiące. <laughs> Ja już dobrze wiem. Nie no, piękny jest ten piesek. Tylko czy on się tutaj da radę zadomowić?
Nie ja.
No, piesek.
Co? Ładnie podoba się w domu? Piesek! Chodź, no chodź, chodź piesio.
To jest ten, ona jak coś, nie?
Ona? A jak ją nazwiemy? Ty nazwijmy ją Maciek.
Czemu Maciek?
No po tobie. Chodź piesek.
Ty chcesz gościu psa moim imieniem nazywać?
Ty, bo mi zaraz dywan załatwi. Co tam?
No, żeby jej się dywan nie spodobał.
W porządku wszystko? Nie no, jeszcze przestraszony jest, wiesz, nowy dom i tak dalej. Ale w miarę się odnajduje. Jak te tutaj przychodziły, no to one tak nie miały, stały w miejscu, a tutaj widać, że od razu pies wziął.
No musi se pozwiedzać.
A kiedy go obrałeś od właściciela poprzedniego?
Dzisiaj.
Dzisiaj?
No.
I co, dogadywałeś się jakoś z nią?
Z kim?
No, znaczy już się... Ty! <laughs> Nie no, to będzie nasz piesek, zobacz.
Narożnik jej się zaczyna podobać.
Nie, mi się wydaje, że to jest strzał w dziesiątkę. Super jest. A ile było do wyboru ogólnie psów?
4.
I co? Co cię skłoniło, żeby wziąć akurat tego?
No, fajny, ładny.
I co, nie ma żadnych problemów, nie gryzie ani nic?
Nie. Znaczy, no, wiesz, nie znać się, no to jak cię złapie, to przez przypadek.
No dobrze. Chodź, piesek, chodź, przyjdziesz do mnie? Dobra, jeszcze się boi. Nie no, chodź, chodź.
Ale ta lubi, chodź. Mija.
Ty patrz, idzie do mnie. Patrz, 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 ojejku. Nie no, to jest świetne. Mam nadzieję, że dogada się z pozostałymi, ale jak widać, to nie ma żadnych problemów. No dobrze, dobrze, synek.
Ja już ją obserwuję, gania za nią.
Już się zaraz odnajdzie. No, mały harmider się wprowadził, ale super. To co? Dziękuję ci bardzo za prezent. Ja wracam do swoich rzeczy, ponieważ jeszcze trzeba ten film zmontować.
Nie ma za co.
A w ogóle ten prezent mam wrzucić do tego filmu, co lodówkę dostałem?
No.
Dobrze. Tak zrobię. To ja potrzebuję kartę pamięci. Dziękuję ci bardzo jeszcze raz za prezent. Jest, no świetny. No co ja mam powiedzieć? Uwielbiam.
Ludzie teraz widzisz mnie. Jutro zobaczysz każdego.
<laughs> No to jest zajebiste. Ogólnie mamy tutaj <laughs> taką przestrzeń fajną. Karzełek jest teraz na górze i wszystko, co tutaj jest, to po prostu słychać. Karzeł! Synek! Synek! Słyszysz mnie? No dobra, jak chcesz, to sobie śpiewaj. Ale to jest dobre, ja to zostawię i jemu pokój zrobię na górze. No i będę mógł po prostu podsłuchiwać synka. Synek, co ty śpiewasz?
Przyszedł, śpiewam piosenki.
A czemu śpiewasz piosenki?
Koncerty robię.
A, on z kimś rozmawia. A co, synek, jakąś dziewczynę sobie znalazłeś? Rozmawiasz z nią na Skype'ie?
Nawet milion.
A co, na Skype'ie gadasz?
No.
No dobra, to ja nie przeszkadzam.
A mogę dalej koncerty grać?
Jasne, nie ma żadnego problemu.
Dzięki.
Tylko aktualnie koncerty są wstrzymane ze względu na pewnego wirusa. Ale już wkrótce wszystko powróci do normy i zapraszam wszystkich na koncerty Disco Marka. Piesek do ciebie przyszedł, chcesz?
Jaki? Który?
Taki biały. No i warto też również zaznaczyć, że ten pokój to jest istna masakra, ale to nie zmienia faktu, że podobnie wyglądał salon.
Piesek mnie nie lubi.
Odmieniliśmy go na wysoki standard, także z tym pokojem stanie się to samo, ale to jeszcze nie teraz. Co jest? Spać!
Dajcie mi koncertować w spokoju.
Która już godzina?
Dajcie mi koncertować.
Dobra, dawaj, idziemy, zostawimy.
Ej, słychać?
No słychać wszystko.
No i zajebiście. To ja koncertuję dalej.